Jest namierzony pierwszy poszukiwacz tam na plaży, daleko, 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 daleko. Spróbuję przybliżyć, ale mokrymi paluchami ciężko. Jest. Jest na środku ekranu. Przepraszam za falowanie, ale niestety morze nie śpi. Także jest poszukiwacz. Ale zastanawia mnie tutaj ta zjeżdżalnia. Ta górna.
Chyba dla prawdziwych wariatów. <laughs> O kurde. Dobra. Siup. I na glebę. Albo na przyczepę. Był to dopiero pierwszy sygnał i niestety zrywka. Także nie ma co pokazywać. Mogę pokazać morze. A może będzie coś do pokazania, to się włączę. Gdzieś tu miałem pierwszy sygnał. Drugi sygnał, przepraszam. Pierwsza była zrywka. Co, uciekło mi? Jest pierwszy sygnał. Kopiemy na żywo. Ach, te mewy. Chyba wyszło. Jest monetka. Jeden grosik. Na szczęście. Oby przyniósł szczęście. I lecimy dalej. Co tam?
Grosik.
Grosik na szczęście. O kurczaki, ale mnie buja.
Nie, 2 grosze na godzinę.
2 grosze na godzinę. <laughs> Taki damy tytuł. 2 grosze na godzinę. Mam sygnał. <laughs> Tutaj sygnał to jest 1 na 1. O. Patrzcie, jak on dudni. Pięknie. Próbujemy. Trafiłem? Nie trafiłem. <laughs> Morze mną rzuca. Jak na... O! Chyba wyszło. <laughs> 2 złote. 2 złote, Maciek. Ale świeżutkie. Świeżynka. Super. Ale kawałek dalej, dosłownie. Czwarty kop. Cisza.
Uwaga, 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 uwaga.
I dwa.
Patrz, druga taka sama świeżonka. Super. Wiem, że to mało interesujące, <laughs> ale cieszy. Kawałek dalej, dosłownie 20 metrów. Świeża piątka. Także na paliwko już mamy nazbierane. A co więcej będzie, to będzie do przodu. Jakaś akcja, ale nie wiem, o co chodzi, bo tam jest duży pies w wodzie. Ratownicy wystartowali. Nie wiem, czy będą go wyciągać, czy jak. O co tu chodzi? Już jesteśmy dzisiaj 4 godziny. 4 godziny jesteśmy w wodzie. Będziemy kończyć powoli. Wyszło 19 zł i kilka groszy. Nie, tam jakiś dzieciak pływa z psem. Nie wiem, o co biega. To dowodzi tylko jednego, nie? To jest wszystko kwestia szczęścia.
No.
19 zł 2 grosze do 4 groszy. Po prostu wybrałem lepszą ścieżkę. Siedzą ptasiory i się wydzierają.